Cześć. Dzisiaj będzie kolejny odcinek dniewnika Waldemara Okonia. Idę ulicą Szewską i mam wrażenie, że jestem na niej zupełnie sam. Znikają ludzie i rzeczy. W jakimś sensie mój wzrok ich kasuje, wprowadza w niebyt. Pozostają sylwetki, obojętne kontury rysujące się na ścianach kamienic. Tak musi wyglądać nasz świat z punktu widzenia Stwórcy. Teatr cieni odbity na murze, obraz jak po wybuchu bomby atomowej w Hiroshimie. Sprawa niegodna uwagi, którą można pominąć i pójść dalej. Okropny dzień, w którym wszystko może się zdarzyć. Z nikim nie rozmawiam. Mówię przed siebie i do siebie o sztuce XIX wieku w Polsce. Ekraniki smartfonów migają pod stołami, leżąc intymnie na kolanach pięknych studentek. Pęd życia unosi się ponad mailami, wirują kręgi nowych wiadomości. Wszyscy są połączeni ze wszystkimi, osiągając stan głębokiej harmonii. Patrzę na to z pobłażaniem. Wiem, że tych osób nie ma, one tak naprawdę nie istnieją. Zatopiły się w sieci jak ryby i nigdy już z niej nie uciekną. My, starzy klasycy, staramy się istnieć samodzielnie. Przez to nie istniejemy i nigdy już nas tak naprawdę nie będzie. Nie będzie późnego wnuka i syna, który minie pismo. Być może zresztą też nigdy nas ostatecznie tutaj nie było, jak w pięknym wierszu o spóźnionej miłości, która zagubiła się w przedwojennym Berlinie i pozostała tylko we śnie, w myśli, w legendzie. Odtwarzam strzępy tekstu z pamięci, odtwarzam ulicę Szewską z pamięci. Pada deszcz, cienie znikają pod trotuarem. Powinienem sprawdzić ten wiersz i sprawdzić, czy nie zapomniałem telefonu. Zawsze go zapominam i przez to pochłania mnie coraz szybciej czarna materia. Na Szewską opadają liście z drzew, których też tu nie ma. Jestem zupełnie sam, czekam na kolejne dobre wiadomości. Mała pani ze śladami dawnej piękności. Spotykam ją na wszystkich wernisażach, koncertach, w salonie u Lwa S. Nie znam jej imienia, nie pamiętam imion większości ludzi, z którymi się spotykam. Uśmiechamy się zawsze do siebie i rozmawiamy najczęściej o pogodzie lub o sztuce współczesnej. Od pewnego czasu opowiada mi o swoim mieszkaniu w świeżo wyremontowanej kamienicy w centrum Wrocławia. Mieszkanie stanowi najwyraźniej jej dumę, podobnie jak to, że była kiedyś żoną wybitnego aktora teatru Laboratorium. Jego grób jest teraz na cmentarzu Osobowickim i wyróżnia się pośród cmentarnej nagrobkowej sztampy. Nie rozmawiamy jednak o przeszłości, przynajmniej nie o tej sławnej i teatralnej. Okazuje się, że w kamienicy, w której pani mieszka, był za Niemców dom pogrzebowy i dlatego kształt dziedzińca przypomina trumnę. Architecture parlant.
Jak za dawnych dobrych czasów. Rozmawiamy o życiu, śmierci i o architekturze. Pani mówi, że nagrobek jej męża stopniowo niszczeje. Rdzewieje metal i obsuwa się kamienna płyta. Nie bardzo ma pieniądze na naprawy, a o wybitnym aktorze już prawie nikt nie pamięta. Ślady dawnej piękności zwolna blakną i osuwają się po jej twarzy razem z opadającą jedną łzą. Udaję, że tej łzy nie zauważam. Nalewam do kieliszka czerwone wino. Pijemy je drobnymi łykami. Wino przemienia się w piękno, piękno w dobro, a dobro w prawdę. Ktoś jest na dole, czuję czyjąś obecność, wiem, że tam jesteś. Nie musimy już rozmawiać, odczuwamy siebie jak zwierzęta w letnią noc. Nasza puszcza jest coraz bardziej gęsta, a my znajdujemy w niej nadal drogi prowadzące do zacienionych polan. Dom zamieniony w wielki las, las w literaturę, literatura w miłość. Przemiany toczą się nieustannie, metamorfozy nowego wieku, momentu teraźniejszości. Nasze kształty dopasowywane do siebie od tylu lat, jeden połączony cień, jedno echo, które trwa pomiędzy drzewami i którego nikt inny nie zdoła usłyszeć. Toczę przed sobą wielką kulę utkaną z pyłu słów, z mimowolnych gestów, z mojej ciemnej poezji. Mieszkam na piętrze, ale czasem schodzę w dół, aby móc ciebie zobaczyć. Spotykamy się na schodach, w przejściu w lustrach sypialni. Końce palców muskają wtedy powietrze ogrzane przez nasz dotyk. Otwieramy szerzej źrenice. Narkotyk z leśnych konwalii zaczyna najwyraźniej działać. To się kiedyś musi skończyć, mówisz. Nic nie może wiecznie trwać, podpowiada mi dawny szlagier. Mam w głowie śmietnik przemieszany z wizjami. Ciekawe, czym jest to i na jaką kończy się literę, pytasz. Polana rozjaśnia się po raz kolejny. Mądre sarny uczą nas spokoju i cierpliwości. Jedzą kwiaty konwalii, umierają pięknie i młodo. Tyle dziś. No to popatrzcie sobie jeszcze chwilę na ten las. I miejcie dobry dzień. Cześć.